Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Oni zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy didrachmy z zapytaniem: Wasz nauczyciel nie płaci didrachmy? Odpowiedział: Tak. Gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje, od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr powiedział od obcych, Jezus mu rzekł: A zatem synowie są wolni. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, znajdziesz statera. Weź go i daj im za mnie i za siebie. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejszy fragment Ewangelii wydaje się bardzo dziwny. Posiada trzy elementy, na pierwszy rzut oka zupełnie nie połączone z sobą. Druga zapowiedź męki Pana Jezusa, po tej pierwszej uczynionej na górze Tabor. Dalej sprawa dorocznego podatku na świątynię jerozolimską. Bo ten podatek, o, o którym ten poborca podatków mówi, to chodzi o podatek na świątynię jerozolimską. I najdziwniejszy fakt znalezienia monety w pyszczku złowionej ryby. Jednak wczytując się głębiej w tekst ewangeliczny, zobaczymy, że łączącym te fragmenty spoiwem jest problem wolności. Jezus zostanie wydany w ręce ludzi. Tekst łaciński tradare ma kilka znaczeń. Zdradzony, przekazany, wydany. Pierwsza zapowiedź męki mówiła, że Jezus musi zostać wydany. To było zobowiązanie Pana Boga. Pan Jezus umarł za nas. To był gest Możemy powiedzieć, który, którego Pan Bóg nie mógł uniknąć. I teraz ten moment się zbliża. Będzie wykonane to zobowiązanie Boga. Jezus będzie zdradzony przez Judasza, wydany w ręce przywódców religijnych, w ręce Piłata, w ręce żołnierzy. On sam teraz się wyda na tę mękę w akcie absolutnej wolności. To słowo wydany oznacza naszą ludzką, negatywną działalność i pozytywną, boską, w której Jezus dobrowolnie oddaje się w ręce ludzi. Oddać się w ręce ludzi można tylko wtedy, gdy się ich kocha. To najwyższy stopień miłości i wolności Boga. Mamy Boga w naszych rękach. Wydaje się zupełna porażka Boga. Ale Bóg nie umiera, zostaje tylko zabity. Po trzech dniach Jezus zostanie przywrócony do życia. Wszystko dla naszego zbawienia. To jest wielka tajemnica Boga i chrześcijaństwa. Wielka tajemnica wolności Boga i człowieka. Następny fragment dzisiejszej Ewangelii mówi o podatku na świątynię jerozolimską, który musiał, musiał płacić każdy mężczyzna w Izraelu, który skończył dwudziesty rok życia. Monetą była didrachma, odpowiednik dwudniowej zapłaty za pracę najemnika. I ten fragment odpowiada na problem wolności i respektowania innych w sytuacji społeczeństwa żydowskiego. Jezus i Piotr płacą podatek, chociaż Piotr ma świadomość, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i jako taki nie ma obowiązku płacenia. I płacą, by nie gorszyć innych. Piotr jak zwykle jest pojednawczy. Chrześcijanie jednak mają zupełnie inny, nowy stosunek do Boga, w którym podatek do płacenia Bogu Nie jest pieniądzem na świątynię, ale podatek poprzez miłość braterską. Prawdziwy podatek spłacił Jezus, wydając się w ręce ludzi. I jedyny podatek od tego czasu to miłość braterska. Paweł apostoł powie potem w liście do Rzymian: nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Kto bowiem miłuje drugiego, wypełnił prawo. To jest istota Ewangelii, całe prawo. Problem wolności ewangelicznej nie jest łatwy do zrozumienia. My instynktownie łączymy praktykowanie chrześcijaństwa z prawem, tak jak, tak jak wszystkie inne religie. A chrześcijaństwo nie jest zachowywaniem norm, tylko wolna relacja miłości z Ojcem w Chrystusie i z Duchem Świętym. Chrystus uczynił nas wolnymi, ale nie aby czynić, co nam się chce. Uczynił nas wolnymi, by kochać drugiego człowieka. I w tej miłości mieści się także wyrzeczenie naszej wolności na rzecz kochanego człowieka, na rzecz służby drugiemu. I jeśli jest coś, co mogłoby gorszyć drugiego w moim postępowaniu, w tej mojej wolności, coś, co nie pomaga mu, to ja rezygnuję z tej mojej wolności, choć mam do niej prawo. Dziś mówi się wiele o wolności, o wolności, która jest dla mnie, ale wtedy staje się ona niewolą. Wolność ma swoje reguły, jest skierowana dobrem drugiego. I w tym klimacie Pan Jezus, by nie gorszyć innych, mówi do Piotra, by poszedł i złowił rybę, a w jej pyszczku znajdzie monetę do zapłacenia. Możemy zdziwić się takim sposobem zdobycia pieniędzy. W tym jest jednak głęboki symbol. Ryba po grecku brzmi ichtys.
I to, stało, to słowo stało się akrostychem imienia Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, Zbawiciela. Po grecku to brzmi Jesu Christos Theou Ios Soter, czyli w skrócie Ichtys. Przez długi czas ryba była symbolem chrześcijaństwa. Nie był krzyż. Gest Pana Jezusa stał się symbolem. W Jezusie Chrystusie jest zapłata za nas wszystkich, za Niego samego i za Piotra. Za Piotra, który reprezentuje całą wspólnotę chrześcijańską aż do końca wieków. To jest ta zapłata, którą uczynił Jezus Chrystus. I ten symbol Jezusa Chrystusa jako ryby trwał do czwartego wieku. Dopiero kiedy cesarz Konstantyn zbudował bazylikę na Kalwarii, na miejscu męczeństwa Pana Jezusa, to umieścił na jej szczycie krzyż ozdobiony drogimi kamieniami. I od tego czasu krzyż, który był symbolem hańby, prześmiewiska pogan, dlatego chrześcijanie unikali krzyża, używali innych symboli, między innymi ten symbol ryby. Od czasu tego krzyża z kamieniami drogimi, które wzniósł cesarz, chrześcijaństwo przyjęło krzyż Jezusa jako krzyż chwalebny i krzyż, który jest już nie miejscem, symbolem hańby, ale zbawienia, miłosierdzia Bożego.